Żółte liście ogórków. Jeżeli liście waszych ogórków zżółkły, a wy nie wiecie, co robić, to moja porada powinna uratować tę sytuację. Powiem wam o możliwych przyczynach oraz o walce z nimi. Pierwsza możliwość może wynikać z nieprawidłowego podlegania ogórkowych grządek, na przykład polewanie po liściach. Ogórki powinno się podlewać pod korzeń, ale tak, aby była mokra ziemia na minimum dziesięć centymetrów w głąb. Kolejną przyczyną może być niedostatek w glebie azotu. Potrzebny on jest dla prawidłowego wzrostu i rozwoju roślin. I wówczas z pomocą przyjdzie nam rozcieńczony kurzak lub herbata z trawy. Link do przepisu, jak ją przygotować, podaję w prawym górnym rogu. W trzecim przypadku możemy mówić o chorobach grzybowych, na przykład mączniak lub fuzarioza. Walczyć możemy odżywkami na bazie jodu, sody lub cieczą bordowską. Ciecz bordoska jest to fungicyd nieorganiczny stosowany w dawnych czasach, przyrządzany z siarczanu miedzi i wapna gaszonego. Jak ją przygotować, opowiem Wam w najbliższym czasie. Nie zapominajmy też, że korzenie ogórków znajdują się blisko powierzchni gleby i w czasie nieostrożnego pielenia można je uszkodzić, co niesie za sobą zmianę koloru liści i ich usychanie. Pomóc może wyciąg z łusek cebuli. Aby go przygotować, musimy łuskami cebuli zapełnić litrowy słoik i wsypać je do dużego garnka z wodą. Całość musimy zagotować. Przykrywamy pokrywką, odstawiamy na dwanaście czternaście godzin. Później musimy przecedzić i przed opryskiwaniem liści rozcieńczyć jeden do czterech, czyli na przykład jeden litr tego wywaru i cztery litry ciepłej wody.